Dzień dobry, Misifu. Obudź się, albo się spóźnimy do szkoły.
<laughs> Znowu, Tatty?
Tak, Misifu, do szkoły chodzi się codziennie.
Codziennie to powinny być przyjęcia.
Wstawaj, Misifu, albo się spóźnimy. Misifu, chodźmy.
<laughs>
Bu! A! <laughs> Przestraszyłam się, Lili. Do szkoły! Panie Monin!
Panie Monin!
Do zobaczenia, przyjaciele! Misifu, trzymaj się mocno!
Daleko jeszcze, Tatty?
Nie, Misifu.
A ile zostało?
Spójrz, już jesteśmy. Na ziemię! Dzień dobry, klaso. Dzień dobry! Dziś będziemy się uczyć nowego zaklęcia, ale najpierw potrzebuję dwóch pomocników. Ktoś chętny? Ja, ja, ja! Bardzo dobrze, będziecie moimi asystentami.
Ojej, wybrała nas! Hmm, do pracy!
Bardzo dobrze, to zadanie jest bardzo ważne. Musicie przynieść dwa magiczne kociołki. Możecie, dziewczyny? Tak, tak, możemy! Znajdźmy te magiczne kociołki.
A może pozwiedzamy trochę szkołę? Świetny pomysł!
Gdzie idziecie?
Szybko, szybko, albo nas złapią!
Tatty, uciekają!
Spójrz, spójrz, te drzwi wyglądają interesująco! Wejdźmy tam!
To jest jadalnia! A tam są sekretne schody. Chodźmy! Tak, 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 chodźmy, chodźmy!
A teraz, które drzwi? Nie wiem.
Misifu, boję się! Ja też! Jest tu tak ciemno! Chodźmy! Ale zabawa!
Tam są, Tina. Tak, Tatty.
Spójrz, jest napisane nie wchodzić. Wchodzimy, Misifu, wchodzimy? Na pewno są tam cukierki. Dobrze. Wow! Ile piłeczek!
Co tu robicie? Nie wolno tu wchodzić.
Tatty, ale są takie piękne. Aj! Co się stało? Co się stało? Czuję się taka mała. Ciekawe, spróbujmy innej piłeczki. <laughs> Dobrze, dobrze, dobrze. Ojej, ale smok! Smok? Gdzie? <laughs> Misifu, łap piłeczkę! Nie!
O nie! Tatty, jesteś orłem! <laughs> A tak, zobaczymy, w kogo ty się zamienisz. O, o!
<laughs> Miau, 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 miau.
Ojej, co za bałagan!
A teraz, jak znowu staniemy się sobą?
Gdzieś czytałam, że może to trochę potrwać.
Ale już trochę minęło i dalej nie jesteśmy sobą.
Spójrzcie, tam jest księga. Zobaczmy, co tu jest. O nie! Tu jest napisane, że nie można używać więcej niż jednej piłeczki albo nigdy nie wróci się do normalności. I co teraz zrobimy? <laughs> Zobaczę, co oni robią. Bardzo długo ich nie ma. A co to za płacze?
Co wy zrobiliście? Tres, tris, tras. Na powrót do normalności nadszedł czas.
Jupi! Znowu jesteśmy nami!
W ramach kary i nauczki będziecie musieli posprzątać cały ten bałagan.
Dobrze, Tatty, wyciągnij swoją różdżkę, to skończymy to szybciej.
O nie, nie, nie! Posprzątacie to sami. Nigdy tego nie skończymy. <laughs> No to będziecie przestrzegać zasad obowiązujących w szkole. Misifu! Misifu! Obudź się! Czas na szkołę magii!
Nie, Tatty, jestem zmęczony.
Chodź, Misifu! Dziś będziemy się uczyć wspaniałych rzeczy.
Hmm, okej.
Chodź, ubierzmy się i zjedzmy śniadanie. Hmm, pośpiesz się, Misifu, albo spóźnimy się do szkoły. Cześć, Tina, co u ciebie? Cześć, Tatty. Dobrze. Wiesz, co będziemy dziś robić? Tak, będą pokazywać nowy eliksir. Chodźmy, Tatty. Przyszłyśmy pierwsze. Dzień dobry, czarodziejki i czarodzieje. Czy wszyscy są gotowi na lekcję? Zacznijmy od przedstawiania waszych zwierzaczków. To jest mój kot, Misifu.
Cześć!
To jest moja wiewiórka, Winky. To moja papuszka, papuga. A to mój króliczek, królik. A to mój chomiczek, nazywa się Terry. To jest mój jeż, Spajki. Dobra robota. Dziś nauczę was, jak zrobić nowy eliksir. I ważne jest, aby zwierzaki wam pomogły. Wow!
Po pierwsze, kociołki na stół. Będziemy potrzebowali następujących składników. Najpierw wrzucamy pajęczynę, ale bez pająka. Teraz magiczny pył matki chrzestnej. A na koniec wrzucamy jeden włosek z jakiegoś zwierzątka, ale tylko jeden, dobrze? W moim przypadku piórko. Teraz wszystko mieszamy, mieszamy bardzo dokładnie. Teraz musimy wypróbować. Mm. Czy ktoś mnie widzi? Wow, spójrzcie, pani nauczycielka zniknęła. A teraz znowu stanę się widzialna. Hokus pokus, wracam do siebie. A teraz wasza kolej na zrobienie eliksiru. Najpierw pajęcza sieć.
Wow, to takie ciekawe. Ja też chcę zrobić eliksir.
Teraz pył wróżki chrzestnej. Skończyłam. Bardzo dobrze, Tina. A teraz wypróbuj. A teraz pojaw się ponownie. Hokus pokus, staję się widoczna. To było super! Wow, Tina, poszło ci świetnie! Misifu, dasz mi proszę swój włos? I w końcu włos Misifu. Teraz musimy wymieszać i mieszać, i mieszać.
Hmm, naprawdę nie sądzę, że jeden wystarczy.
Jestem gotowa! Bardzo dobrze, Tatty. Wypróbujmy go. Jestem niewidzialna! Jestem niewidzialna! Dobrze, Tatty. A teraz powróć do normalności. Hokus pokus, staję się widoczna.
Co się stało?
Tatty, ilu włosów użyłaś? Tylko jednego.
Ups!
Misifu, dorzuciłeś więcej włosów?
Tak, ponieważ myślałem, że jeden nie wystarczy.
Widzisz, co zrobiłeś? Teraz wyglądam jak kot. Nie martw się. Z pomocą różdżki włosy znikną, a Tatty wróci do normy.
Całe szczęście!
A ja myślę, że lepiej wyglądałaś z kocimi wąsami, Tatty. <laughs>
Tak, jupi, jupi, znajdę cię!
Na pewno mnie nie znajdzie. Hi.
Chodźmy, Misifu, dziś czas na przygodę z balonem.
Świetnie, Tatty.
Chodź, wskakujmy do kosza i nadmuchajmy balon.
To niemożliwe, Tatty.
<laughs> Tak się nie nadmucha. Tres, tris, tras. Na nadmuchany balon nadszedł czas.
Jupi! Ale fajnie!
Spójrz, tu jest nasz dom.
Ale malutki.
Pa, pa, domku. Spójrz na miasteczko, Misifu.
Ale piękne. A tam jest domek pana Monina.
Jak myślisz, co teraz robi? No dobrze, a teraz zrobię sobie śniadanie. Który to przycisk? Chyba jednak inny przycisk. <laughs>
A!
Moja różdżka!
A!
Zatrzymuję się!
O, ale się boję, ale się boję!
Ha? Co to było?
Coś jest pod kocem.
Sprawdźmy to.
Ale się boję, co się stało? To jest żółw! A! Nie! <laughs> Ups! Miau!
O, o!
A!
Szybko, wskoczmy na tę chmurę.
Miau! Tatty, powiedz temu żółwiowi, żeby sobie poszedł. Hi, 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 hi. Uf, dobrze, że ten żółw sobie poszedł, prawda, Tatty?
Hmm, Misifu, wydaje mi się, że on wraca.
Miau!
Ha, ten żółw znowu tu jest!
Spójrz, Misifu, poszedł po naszą różdżkę. Dziękuję, żółwiku.
Nie ma za co!
A teraz użyjemy magii, żeby zejść na dół.
A nie możesz użyć magii, żeby ten żółw zniknął?
Misifu! Dobrze, zejdziemy na ziemię fajnym sposobem. Tres, tris, tras, na trampolinę nadszedł czas. Jupi! Pójdę pierwsza. Ha?
Nie zostanę sam z tym żółwiem. Pójdę pierwszy. Juhu!
Juhu!
Hurra!
Jupi!
Jaha! Juhu! Juhu! Hi, ja! Wow! <laughs> Juhu!
Jupi! Jupi! Dobrze! <laughs> Wow, ale zabawa! Żółwiku, to nie fair ukrywać się tak wysoko.
Jaha! Juhu! Jupi! Super! <laughs>